Magda Żakowska, dzień dobry. Wyż z nad Rosji sprawi, że do kraju popłynie w najbliższych dniach ciepłe i suche powietrze. W najbliższych godzinach w kraju przeważać będzie pogodne niebo. W nocy wzrost zachmurzenia na południowym wschodzie oraz na Pomorzu Zachodnim. Na Podkarpaciu w nocy zanikające opady, a nad ranem przelotnie pokropić może też na Pomorzu. Poza tym obszarem pogodne, nawet bezchmurne niebo. Na zachodzie ciepło, tu o poranku osiemnaście lub siedemnaście stopni, natomiast na wschodzie na termometrach około trzynastu stopni. Wiać będzie ze wschodu słabo lub najwyżej umiarkowanie. Jutro do godzin południowych dużo słońca, nawet bezchmurna pogoda. Trochę chmur natomiast na krańcach zachodnich, na Pomorzu i na południowym wschodzie i tu też przelotne opady. Po południu przeważnie zachmurzenie małe lub umiarkowane. Chmury nadal na krańcach zachodnich, na Pomorzu i na południu. I na tym obszarze przelotne opady i lokalne burze. Ciepło od osiemnastu stopni nad samym morzem, w Gdańsku już dwadzieścia sześć stopni, a na ziemi lubuskiej nawet około trzydziestu jeden stopni. Wiatr słaby z kierunków zmiennych. W regionie w tych najbliższych godzinach bezchmurne niebo, no i ciepła noc, bo o poranku szesnaście stopni w Bydgoszczy, czternaście w Brodnicy. Wiać będzie ze wschodu słabo. Również jutro do godzin południowych przeważnie na niebie czysty błękit lub pojedyncze obłoki. Po południu zachmurzenie małe lub umiarkowane, a pod koniec dnia w rejonie Tucholi mogą wystąpić słabe przelotne opady. Bardzo ciepło, dwadzieścia sześć stopni w Grudziądzu, dwadzieścia osiem w Inowrocławiu. To oczywiście uśrednione wartości, bo w wielu miejscach będzie znacznie cieplej. Wiatr słaby z kierunków zmiennych, a na barometrach spadek ciśnienia. W środę kontynuacja słonecznej i upalnej pogody od osiemnastu stopni w nocy do dwudziestu dziewięciu w ciągu dnia. W czwartek zachmurzenie umiarkowane, po południu na wschodzie duże i tam przelotne opady. Po bardzo ciepłej nocy w czwartkowe popołudnie od dwudziestu siedmiu do dwudziestu dziewięciu stopni. W piątek wzrost zachmurzenia w całym regionie, przelotne opady i lokalne burze. Nadal popłynie bardzo ciepłe powietrze. Do zobaczenia.